Ale wiesz co, widziałam cię na mediach społecznościowych, że tam podróżujesz, Stany Zjednoczone.
Tak, tak.
Taką osobą z Unique Fight Club. Dobrze mówię? W dobrym kierunku?
Tak, tak, z Radkiem Paczuskim.
Zgadza się.
A, wiesz, o co chodzi, wiesz, o co chodzi, śledzisz trochę.
<laughs> Wiem, <laughs> śledzę.
No. Ja wtedy myślę, dobra, muszę, muszę w to zagrać. I teraz dla niewtajemniczonych. Pomyliła mnie z Marcinem, z Marcinem Dubielem, czyli pomyliła klub, trenera, to gdzie byłem. Myślała, że ja jestem Marcinem Dubielem i że przeżywałem jego historię. I ja postanowiłem nie wyprowadzać jej z błędu i po prostu e, odpowiadałem, jakbym był Marcinem.
Em, No i powiedz mi, em, co robiłeś w Stanach?
Byliśmy na gali U F C, na walce Conora McGregora.
Nie, ale lubię cię!
Naprawdę, naprawdę. E, no co, no podróże i treningi, tak?
Ominęłam to, wrzu- e, Radek wrzucał na, na relację.
No wrzucał, nie widziałaś?
Wrzucał, nie, nie, nie widziałam właśnie. Byłam zapracowana bardzo.